Za pół godziny lądujemy w Las Vegas. Gorąco! Ale pizga. Ale mieliśmy przygody, słuchajcie, nie mogliśmy...
Witamy w nowym dniu. Pobudka o 6 rano. Cudownie. Idziemy się ogarnąć, coś zjeść i wyruszamy na lotnisko. Zrobiłam szybki makijaż i idę tacie po kawę. Gorąco! Taki ładny widoczek mamy na parking. <laughs> Dobra, my jesteśmy już gotowi, spakowani.
Jest godzina, no, 45.
Która?
Szósta.
6:45?
No.
Dobra, także my zmykamy na dół i do zobaczenia później. Ja zawsze jak jestem na pobycie gdzieś za granicą, to daję taką przywieszkę, żeby nie wchodzili do pokoju.
Okej.
Także chodźcie.
Idziemy.
Okej, więc zamówiliśmy Ubera i ruszyliśmy w stronę lotniska. Nasz pierwszy przystanek to Las Vegas, z którego potem będziemy wypożyczać auto i ruszać w dalszą wycieczkę.
Uwaga, to jest nasze miejsce, <laughs> bez okna.
Niestety dostaliśmy miejsce bez okna, więc nie mogliśmy podziwiać widoków. <laughs>
Teraz do Las Vegas są.
Za pół godziny lądujemy w Las Vegas.
I po 40 minutach jesteśmy już na miejscu.
I patrzcie, kasyno na lotnisku, ale akcja.
Zobaczcie, znalazłam swojego sobowtóra, czyli miłośnika futer. <laughs> Ciekawe, czy ma ich tyle, co ja. I z lotniska mamy widok na słynną ulicę, na której znajdują się wszystkie kasyna.
Ej, tu jest wszędzie kasyno. Lol, ale śmiesznie. To co, szybka partyjka.
I tutaj naprawdę, gdzie się nie obrócisz, możesz stracić pieniądze lub je wygrać. <laughs> Czas zacząć naszą przygodę. Welcome to Las Vegas!
I na start czuć, że tu jest zimniej niż w Kalifornii, prawda? Chyba było 4 stopnie, jak lądowaliśmy. Także dobrze, mamy bluzy. Teraz idziemy do wypożyczalni po naszą furkę.
Oczywiście nie odbyło się bez przygód, bo byłoby za nudno.
Ale mieliśmy przygody.
Bardzo zły, naprawdę.
Dobra, ważne, że jesteśmy.
I mamy auto.
Okej, naprawdę.
Jezu, masakra.
Ważne, że jesteśmy
Ale mieliśmy przygody, słuchajcie, nie mogliśmy wynająć samochodu, bo było na rezerwację taty. Znaczy na nazwisko taty i była moja karta. Oczywiście nie można zapłacić kartą, na której jest inne nazwisko niż osoby rezerwującej. I ja pitole. A ja jestem jedyną osobą tutaj, która ma kartę, na którą można wynająć, która jest poniżej 25 roku życia, więc jestem jedyną osobą, która nie mogła wynająć auta i miałam wszystko. Ale finalnie tu jest nasz bohater. <laughs>
bez pieniędzy. <laughs> With my sugar mommy.
Jestem jej sponsorem.
Ale wspólnie mamy samochód, mamy dokument i jedziemy.
Nie. Także teraz musimy znaleźć auto.
Tak. <laughs> Ale już pierwsze koty za płoty.
Ja pizgam.
Let's go!
Ale mam kawę dużą. Idziemy wybrać nasze auto.
O, takie mamy autko.
Kolejny punkt naszej wycieczki to Wielki Kanion. Podróż do niego z Las Vegas zajęła nam jakieś 4 godziny. Po drodze minęło nas najbrzydsze auto, jakie widziałam, ale słuchajcie naszych opinii.
O, te brzydkie auto obok nas.
Tak, no.
To też Tesla chyba, nie?
Brzydkie, ale drogie.
Przez naszą przygodę z wypożyczeniem musieliśmy trochę przyspieszyć tempa, żeby zdążyć na kanion przed zachodem słońca. Na szczęście nasz wspaniały kierowca podjął się tego wyzwania i mocno przyspieszył, <laughs> żebyśmy zdążyli. Dzięki Klaudii dotarliśmy do parku, w którym znajdował się Wielki Kanion. Wejściówka kosztowała $35 za samochód. A my po wyjściu z auta szybciutko ruszyliśmy w stronę kanionu.
Dotarły!
Dzięki naszym przygodom przynajmniej mieliśmy bardzo ładną golden hour. Patrzcie, jak się ładnie słoneczko świeci. Pomimo panującej na minusie temperatury, to widoki były niesamowite i zapierały dech w piersi.
Ale pizga.
A Waneska w bluzie.
No nie bardzo się przygotowałam na takie temperatury, muszę przyznać, <laughs> ale przynajmniej mam fajne zdjęcia. <laughs> Po pięknych widokach ruszyliśmy w końcu coś zjeść, bo nie jedliśmy od śniadania, czyli jakieś 10 godzin. I po jedzeniu udaliśmy się do naszego hotelu, by jutro rano wyruszyć w kolejną podróż.
My już po jedzonku.
Ja.
Teraz idziemy szukać swojego pokoju, bo zarezerwowaliśmy z dziewczynami pokoje na bookingu. I się okazało, że są w tym samym hotelu, ale w osobnych budynkach. Więc będziemy teraz szukać. Ciekawe, czy znajdziemy. Jest tak zimno. Znaleźliśmy budynek. To już było sukcesu, teraz szukamy pokoju. Najpierw znaleźliśmy tutaj te drzwi, ale nie można było tędy przejść. Trzeba było iść tam naokoło, żeby przejść do pokoju. Taka różnica, w Los Angeles mieliśmy klimatyzację, żeby chłodziła, a tu mamy ogrzewanie. Jest tak gorąco, słuchajcie. Masakra, trzeba to wyłączyć. O Jezu.